Skąd bierze się pleśń na ścianach domu? Zanim przejdziemy do rozważenia meritum zagadnienia, zastanówmy się, co to jest pleśń. Pleśń, a ściślej mówiąc grzyby pleśniowe, to takie organizmy, które z jednej strony upodobały sobie wilgoć, z drugiej natomiast brak przewiewu. Są niebezpieczne, ponieważ w sprzyjających warunkach bardzo szybko się namnażają, a jeśli chcemy usunąć pleśń, nie kończy się to na zdrapaniu czy zmyciu. Grzyb wnika w ściany, gdyż o ile nie zostaną zwalczone, grzyby pleśniowe znowu się pojawią. Nadmiar wilgoci sprzyja rozwojowi, a ich zarodniki unoszą się w powietrzu i mogą mieć działanie rakotwórcze. Z tego artykułu dowiesz się, dlaczego na ścianach domu może pojawić się pleśń w domu i jak skutecznie usunąć pleśń ze ściany. Pleśń na ścianie. Skąd się bierze i jak ją zwalczać? Nieprawidłowo działająca wentylacja. Pierwszoplanową przyczyną rozwoju pleśni na ścianie jest wilgoć, która bardzo często jest wynikiem nieprawidłowego działania wentylacji. Charakteryzujące się wysokim stopniem szczelności okna sprawiają, że opary nie znajdują ujścia, prowadząc do pojawiania się wilgoci, która daje warunki do rozwoju grzybów. Przemarzanie ścian zewnętrznych. Optymalne warunki do powstawania pleśni może stworzyć przemarzanie ścian zewnętrznych i obecność mostków termicznych. Tę przyczynę poznamy po pojawiających się w narożnikach i na krawędziach ścian ciemnych nalotach. Postępowanie w przypadku mostków termicznych jest następujące. Najpierw osuszamy wilgotne zagrzybione ściany, a następnie sprawdzamy, czy tynk nie zaczyna odpadać. Kłopotliwym objawem będą widoczne zacieki w miejscach, które łączą ściany parteru z podłogą. Może to świadczyć o przenikaniu wody z gruntu. Jeżeli nie usuniemy tych zacieków, na pewno prędzej lub później osiądzie na nich pleśń. Ekspertyza stanu izolacji poziomej ścian fundamentowych wskaże nam, czy zachodzi konieczność naprawy izolacji, a tego raczej nie powinniśmy robić we własnym zakresie. Przed przystąpieniem do naprawienia izolacji należy bardzo dokładnie osuszyć fundamenty i sprawdzić, czy posadzka nie została zawilgocona. Niezbędna będzie kontrola wilgotności, ponieważ w tym przypadku jedynym rozwiązaniem jest jej wymiana. Przeciekanie instalacji wodno-kanalizacyjnej. Jednym z ważniejszych czynników sprzyjających pojawianiu się pleśni jest przeciekanie instalacji wodno-kanalizacyjnej. Zaniepokojenie domowników powinny wywołać nie tylko zawilgocenia występujące na linii przebiegu rur, ale także nieestetyczne plamy wilgoci na ścianie, która przylega do łazienki. Najczęściej pojawiają się one na styku ściany z krawędzią wanny. Wczesne rozpoznanie może uchronić nas przed remontem instalacji. Aby temu zapobiec, warto regularnie obserwować ściany, zanim pleśń zdąży się rozrosnąć. Skąd bierze się pleśń na ścianie? Tak naprawdę przyczyn powstawania pleśni jest bardzo dużo, a wśród nich można by wymienić chociażby nieszczelne rynny. Pojawiających się na tynku zacieków nie wolno lekceważyć, ponieważ w niesprzyjających warunkach, jakimi mogą się okazać obfite opady deszczu, wilgoć przedostanie się do wewnątrz. Pozostawienie takich zacieków na dłuższy czas spowoduje poważne konsekwencje. Z jednej strony doprowadzi do rozwoju grzybów pleśniowych, z drugiej natomiast zakończy się odpadaniem tynku. Ze szczególną troską należy podchodzić przede wszystkim do osuszania kuchni i łazienki, a zwłaszcza do sprawdzania systemu wentylacyjnego tych pomieszczeń. Jeżeli wentylacja nie działa prawidłowo i jest nieskuteczna, zarówno w kuchni, jak i w łazience dochodzi do znacznego nagromadzenia się wilgoci, która sprzyja powstawaniu pleśni. Niewłaściwa wentylacja kuchni i łazienki prowadzi najpierw do pojawienia się pleśni w miejscach, do których powietrze dociera najtrudniej. Chodzi mianowicie o narożniki i dlatego warto od czasu do czasu uważnie im się przyjrzeć. Zachodzi bowiem obawa, że niedostrzeżona w porę pleśń rozprzestrzeni się na całe ściany i zaatakuje fugi pomiędzy kafelkami. W nowym budownictwie, gdzie pomieszczenia są niemalże hermetycznie szczelne, wilgoć pojawia się niepostrzeżenie i wraz z nią groźba wystąpienia grzybów pleśniowych, a usunięcie pleśni jest niekiedy trudne. Jak skutecznie zapobiegać powstawaniu pleśni w domu? Czasami po prostu nie zdajemy sobie sprawy z tego, że dzięki przestrzeganiu określonych zachowań możemy nie dopuścić do pojawienia się pleśni na ścianie. Istnieje co najmniej kilka sposobów, które możemy wykorzystywać profilaktycznie, ponieważ zdecydowanie lepiej będzie, jeżeli postaramy się zapobiegać tworzeniu się pleśni, aniżeli narazić się na walkę z nią oraz ewentualne konsekwencje zdrowotne, o czym będzie mowa poniżej. Jak pamiętamy, bardzo istotnym czynnikiem, który sprzyja powstawaniu pleśni, jest wilgoć. Jednym z najprostszych sposobów skutecznie zapobiegających tworzeniu się pleśni jest usunięcie źródeł wilgoci w pomieszczeniach. W tym celu należy często wietrzyć dom lub mieszkanie, zwracając szczególną uwagę na gruntowne osuszanie łazienki. Jeżeli jest to z różnych powodów utrudnione, warto zastosować osuszacze powietrza. W czasie gotowania bądź kąpieli powstaje bardzo dużo pary wodnej, wysoka wilgotność w pomieszczeniu, która może skutkować z jednej strony pojawieniem się wilgoci, z drugiej natomiast sprzyjać rozwojowi grzybów, czyli pleśni. Nie należy zapominać o tym i zawsze troszczyć się, żeby para wodna nie gromadziła się ani w kuchni, ani w łazience. Gdy otwieranie drzwi zbyt słabo osusza te pomieszczenia, należy po prostu zainstalować wentylatory. Dzięki temu na ścianach domu czy w mieszkaniu nie pojawi się grzyb, czemu sprzyja wysoka wilgotność w kuchni, łazience czy innych pomieszczeniach. Wilgoć nie jest jedynym wabikiem pleśni. Jej powstawaniu sprzyjają na przykład tłuste plamy, które działają jak magnes. Aby uniknąć pojawieniu się pleśni nie tylko na ścianach, ale także na meblach, trzeba regularnie sprzątać i utrzymywać dom w nienagannym porządku. Dobrze byłoby poza tym zadbać o to, żeby w domu wilgotność powietrza wynosiła poniżej pięćdziesięciu procent. Jeżeli mamy wybór, samodzielnie urządzamy wnętrza od podstaw, to lepiej zamiast położenia tapet pomalować ściany farbami, które są odporne na pleśń. Włączenie czterdziestowatowej żarówki w łazience i w piwnicy może również zapobiegać powstawaniu pleśni, ponieważ wyjątkowo szybko rozwija się ona w ciemnościach. Preparaty do zwalczania pleśni. W walce z pleśnią nie musimy czuć się bezradni. Jeżeli stan zagrzybienia nie wymaga interwencji specjalistycznej ekipy, możemy próbować usunąć grzyby pleśniowe za pomocą specjalistycznych preparatów. Warto podkreślić, że oferta środków grzybobójczych jest bardzo bogata, a wybór zależy z jednej strony od tego, z jakim rodzajem grzyba mamy do czynienia, z drugiej natomiast od rodzaju powierzchni, którą chcemy oczyścić. Do najbardziej skutecznych preparatów zwalczających i usuwających pleśni można zaliczyć następujące środki. Wszystkie specjalistyczne preparaty, niezależnie od tego, czy zawierają w swoim składzie substancje żrące, trzeba traktować z jednakową ostrożnością. Trzeba zawsze chronić oczy, zakładać rękawice lub maseczkę ochronną oraz wywietrzyć dom. Czy pleśń na ścianie jest szkodliwa dla zdrowia? Zdecydowaną większość czasu, bo około siedemdziesiąt pięć procent, spędzamy w zamkniętych pomieszczeniach w domu lub w pracy. Panująca w nich temperatura, utrzymująca się na poziomie od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, to idealne warunki do pojawiania się grzybów. Pleśnie występujące w postaci białych, szarych lub ciemnobrunatnych narośli z jednej strony atakują materiały budowlane, takie jak tynki, ściany, cegły, z drugiej natomiast wywierają fatalny wpływ na samopoczucie człowieka. Jeżeli weźmiemy pod uwagę zdrowie mieszkańców takich zagrzybionych budynków, to z całą stanowczością musimy podkreślić, że same grzyby pleśniowe nie są szkodliwe. Trujące działanie mają toksyny, które wydzielają się w czasie ich wzrostu. Pleśnie wytwarzane przez takie gatunki grzybów jak Aspergillus, Penicillium, Fusarium, Rhizoctonia, Claviceps i Stachybotrys nazywają się mykotoksynami, mikotoksynami. Te gatunki grzybów są szczególnie niebezpieczne w odniesieniu do systemu immunologicznego, systemu nerwowego, komórek mózgowych, układu pokarmowego, układu oddechowego. Mogą stać się przyczyną licznych zmian w układzie sercowo-naczyniowym. Mykotoksyny, do których zalicza się chociażby aflatoksyny, ochratoksyny, N P, ochratoksyny A, patulinę i kwas aspergilozy, wykazują najczęściej działanie rakotwórcze i mutagenne, ponieważ zatrzymują syntezę D N A, powodując jednocześnie modyfikacje w metabolizmie R N A. Znacznie osłabiają ponadto układ odpornościowy. Pleśni na ścianie, a wywoływane przez nią choroby. Jak dowodzą najnowsze badania, błędne okazało się mniemanie, że występowanie pleśni jest nieszkodliwe. To nieprawda. Udowodniono współcześnie, iż na jeden metr sześcienny powietrza wdychanego w czystym pomieszczeniu przypada około pięciuset zarodników grzybów. Duże stężenie toksyn w jednym miejscu może stać się przyczyną bardzo groźnych chorób. Ponad trzysta gatunków grzybów pleśniowych posiada właściwości uczuleniowe. To przez nie w większości przypadków na tak zwany katar sienny, zapalenie błony śluzowej nosa, cierpi około trzydziestu sześciu milionów ludzi. Pleśń ma działanie silnie alergizujące. Liczba osób uczulonych na pleśń z każdym rokiem wzrasta, a chroniczne dolegliwości układu oddechowego mogą doprowadzić do zachorowania na astmę oskrzelową. Szczególnie narażone, bardziej niż dorośli, na zarodniki pleśni są dzieci. Jak wynika z ostatnio przeprowadzonych badań, u ponad piętnastu procent dzieci chorych na astmę oskrzelową stwierdzono alergię na zarodniki grzybów pleśniowych. Jest to bardzo podstępna choroba. W pierwszej fazie nie daje symptomów, jednak ciągle się rozwija, a jej objawy w postaci suchego kaszlu, gorączki, bólu w piersiach, trudności w oddychaniu z czasem, o ile zarodniki pleśni nie zostaną usunięte, mogą przerodzić się w groźną infekcję nazywaną aspergilozą płuc. Charakterystyczną cechą pleśni jest jej wpływ na zdrowie osób przebywających w zakażonych pomieszczeniach. Okazuje się bowiem, że na choroby spowodowane przez pleśń może zapadać cała rodzina. Wybrane rodzaje grzybów pleśniowych, co może ujawnić się dopiero po wielu latach, mogły przyczynić się do wystąpienia takich chorób jak migrena, nieżyt nosa, zapalenie oskrzeli, mykotoksykoza, zapalenie krtani, zapalenie spojówek, pleśniawki, zapalenie opon mózgowych, zapalenie jamy ustnej. Pleśń ma także bardzo niekorzystny wpływ na skórę i może prowadzić do zapalenia skóry, egzemy, a nawet uszkodzenia narządów wewnętrznych. Spowodowane przez pleśń choroby mają chroniczny charakter, a co więcej, bardzo trudno je wyleczyć. Długotrwała intoksykacja, zatrucie organizmu w skrajnych okolicznościach może być śmiertelna, zwłaszcza w przypadku osób o zmniejszonej odporności lub po przebytych ciężkich chorobach. Usuwanie pleśni. Zanim podejmiemy działania zmierzające do zwalczenia pleśni, musimy rozpoznać przyczynę jej powstawania, ponieważ od tego będzie zależał dobór odpowiednich środków. W przypadku zwalczania pleśni obowiązuje określony wzorzec postępowania, a jego kolejności nie należy zmieniać. Jest to niezwykle istotne, ponieważ zabezpiecza przed ponownym namnażaniem się grzybów pleśniowych. Usuwanie grzyba zaczynamy od ustalenia źródła zakażenia w celu jego zlikwidowania poprzez osuszenie. Po starannym oczyszczeniu zakażonego miejsca można przystąpić do usunięcia grzybni, aby następnie móc rozpocząć wykonanie izolacji zabezpieczającej przed ponownym pojawieniem się grzybów pleśniowych. Zanim przystąpimy do zwalczania pleśni, żadne, nawet najbardziej przemyślane działania, nie przyniosą oczekiwanego efektu, dopóki nie odbierzemy grzybom tego, co tak bardzo lubią. W tym celu musimy przede wszystkim zatroszczyć się o to, żeby pozbawić je sprzyjających warunków. Jak tego dokonać? Oto kilka porad. W pierwszej kolejności musimy znaleźć źródło wilgoci. W tym celu niezbędna będzie kontrola wilgotności, pamiętając o tym, że przyczyn wilgoci może być bardzo dużo. Na początku należy sprawdzić system wentylacyjny. Jeżeli jego sprawność budzi wątpliwości, warto zainstalować nawiewniki okienne lub slash i nawiewniki ścienne. Można przeciwdziałać powstawaniu wilgoci w domu, wybierając projekty domów z wentylacją mechaniczną. W przypadku, gdy woda zacieka z góry, może zachodzić konieczność przeprowadzenia remontu balkonu, tarasu bądź dachu. Musimy następnie wysuszyć ściany, a kiedy nie będzie to możliwe w naturalny sposób, upał, przewiew, powinniśmy wykorzystać w tym celu elektryczne osuszacze powietrza. Usuwanie pleśni ze ściany odkryliśmy i wyeliminowaliśmy przyczynę wilgoci, możemy więc przystąpić do właściwego działania, zaczynając od usunięcia pleśni ze ściany. Najprostszym sposobem będzie zdzieranie jej za pomocą moczonej w wodzie szczotki o sztywnym włosiu. Dokładnie oczyszczoną, zainfekowaną powierzchnię należy pomalować wybranym preparatem pleśniobójczym. Gdy wilgoć stała się przyczyną łuszczenia się farby, konieczne będzie zdarcie zainfekowanej powierzchni łącznie z pleśnią. Po takim zabiegu możemy pomalować tynk środkiem grzybobójczym, poczekać aż wyschnie, a następnie nałożyć farbę dekoracyjną, która pomoże ukryć przebarwienia pleśni pod tynkiem. Pleśń to następstwo nadmiernej wilgoci. Jeśli poczujemy nieprzyjemny zapach i zaobserwujemy obecność pleśni pod tynkiem, jedynym rozwiązaniem jest skucie tynku. Za pomocą szpachelki lub drucianej szczotki trzeba bardzo starannie i dokładnie usunąć grzyba ze ściany, zataczając jednocześnie koło półmetrowej szerokości. Gruntownie trzeba także oczyścić z pleśni spoiny między cegłami, pustaki bądź bloczki. Aby usunąć pleśń ze ściany po odkurzeniu muru należy pomalować ścianę pleśniobójczym preparatem i, zgodnie z instrukcją producenta, odczekać jeden lub kilka dni. Specjalistyczne preparaty grzybobójcze mogą zapobiec rozwojowi pleśni. Po tym okresie można rozpocząć nakładanie nowego tynku. Jak Państwo widzą, z treści artykułu wynika niezbicie, że pleśń na ścianie jest bardzo uciążliwym i trudnym do zlikwidowania zjawiskiem. Z jednej strony atakuje ściany, z drugiej natomiast wyniszcza organizm człowieka. Dlatego lepiej będzie nie dopuścić do jej powstawania, niż walczyć z nią. Pomimo stosowania wielu zabiegów może być nieustępliwa. Jednak, jeśli wykażemy determinację i zastosujemy odpowiednie środki oraz metody postępowania, na pewno uda nam się ją pokonać. Aby usunąć pleśń ze ścian warto zniwelować przyczyny powstawania wykwitów, czyli w większości przypadków nadmiar wilgoci.